Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale serii Braciaki. Dzisiaj na razie nie ma z nami Kuby, ponieważ pojechał coś załatwić. A co? To dowiecie się w przyszłym odcinku. A dziś widzowie lecimy z buraczkiem. I ogólnie tutaj widzowie, jak widzicie, teraz przyjechałem tu właśnie wysypać już jedną przyczepę, jednego fligla, bo tyle już nakopałem tego buraka. Więc wtedy mogę sobie już tam pomału wyjeżdżać. Tylko wiecie co, ogólnie widzowie, czekam sobie jeszcze na mleczarnię, bo właśnie ma tu przyjechać. O, no, wilkumowa, jak zwykle. No bo wtedy tam lecę od razu. Dzień dobry tam, a czy pan nie słyszy na pewno mnie. Zaraz się przywitamy. On wiedzie jechać to tam. Wtedy jak tam wiedzie jechać, to se pomału idę. Tylko czekajcie, tu jest paszowóz. Ciekawe, czy tu sięgnie on. Pompa mu sięgnie. Dzień dobry! Wie pan co? Dałby tu pan radę tutaj dałby tu pan radę cofnąć i pompa tu pana sięgnie?
Dzień dobry. Gdzie?
Tutaj, no wie pan gdzie zawsze jest ten, nie? Tu tylko tutaj teraz paszowóz, więc nie wiem, czy pan da radę tutaj.
No okej, okej. Może da się radę.
Jakby pan dał radę, wtedy będzie bardzo dobrze. Ale jeśli pan nie da rady, wtedy odstawię po prostu i tyle, nie? No. I widzowie ogólnie tak, krówki tutaj są u nas. Karma, jak widzicie, jest. Elegancko krowy są. A nakarmione. Jak widzowie widzicie, mamy godzinę 18:15, ale my kopiemy, słuchajcie, buraka, bo gonią nasz terminy z siewami. Panie, pan coś tu zaczepiłeś przyczepy, no mój paszowóz, wie pan? Tankuje się panu, czy nie?
Tankuję, tankuję, tankuję.
Tankuje się panu. Dobra. Wtedy panowie tam na fakturę pan prześle, dobra?
No tak, jak zawsze umawialiśmy się, dobrze.
No, dobra. To wtedy pan, ja tam już jadę wtedy. Dobra, do widzenia!
Okej. Do widzenia.
Wtedy sobie tam lecimy. I ogólnie widzowie, my kopiemy sobie buraka case'em Pumą, bo troszkę ten fędzior tam coś nie dawał rady. Czyli ogólnie daje mocowo w git, ale trochę źle wyglądał, a że nagrywamy to wiecie widzowie, nie? Odcinki muszą być bardzo dobrze zrobione, więc mimo wszystko muszą być zrobione dobrze, ale będzie z tego mało wyświetleń jak zawsze, ale no jest git. Więc widzowie sobie tutaj lecimy. Tutaj sobie tu otwieramy gałaż i wyjeżdżamy. Teraz widzowie ogólnie mam nadzieję, że mnie Holland tym razem nie zagłuszy. Bo w poprzednim odcinku wiem co było, ja wiem o tym, ale no niestety... Czy poprzednim? Nie, nie poprzednim. Dwie odcinki jakby wcześniej chyba. Bo w poprzednim odcinku tam żeśmy robili New Hollandem. Tylko robiliśmy klasem. I klasem. Ogólnie wtedy lecimy sobie na tego buraka. Pomalutku. Tutaj wyjeżdżamy, dobra. Tutaj krówki są jeszcze sąsiada i konie.
Ogólnie trochę sobie tam jeszcze wkopałem tego buraka już tam dookoła pola. Lecz jeszcze nie wykopałem oczywiście całego pola, nie? Tylko po prostu tam sobie wykopałem już poprzeczniaki i zrobiłem dwa kółka dookoła tego buraka. I wtedy lecimy sobie z przyczepą fligla. Powiem, że dobrze, że ten fligiel chociaż jest taki jeszcze niezbyt wysoki na ten nasz kombajn, bo jak ja bym miał, powiem wam, cofać tamtymi brantnerkami, odczepię, zaczepię, to trochę tak się, wiecie, schodzi, nie? A fligielem to raz, dwa, szybko tam się wykręcę i tyle. I tyle. Dobra, wtedy tu sobie zajeżdżamy na to pole. Puma se stoi, jak widzicie, na chudych oponach. Mamy do niej chude opony, więc dlatego też jest w sumie w tym kombajnie. Wsiadamy. Drzwi otwieramy. Teraz trzeba drzwi zamknąć. Odpalamy Pumę. I jedziemy. Włączmy. Uuu, przed przelew, ej, no nawet całkiem, całkiem, całkiem jest nawet nieźle. 20 tysięcy za mleczko elegancko. To dobrze, troszkę widzę kasy jest, bo ogólnie mamy plany nowe nabytki. Musimy na pewno sobie kupić pług. Od razu wam zdradzę. Musimy sobie kupić pług, bo pług stary żeśmy sprzedali. Myśmy mieliśmy wcześniej, widzowie, pług sześcioskibowy. Obrotowy. Taki jakby i na podnośnik był, nie? Koguciki sobie zapalimy. Tutaj będziemy sobie pomału kopać. Troszkę, widzowie, ogólnie już późna godzina jest, no ale robimy dopóki się da. GPS mi się wyłączył. Robimy, widzowie, dopóki się da. I wtedy jakieś też trzeba zarabiać oczywiście pieniążki. Pyk, wjeżdżamy. Troszkę ten kombajn się ubrudził, powiem wam, nawet nie wiem, czego on tak się ubrudził, ale jest w ciule ubrudzony. Tu widzicie, tak trochę tu wykopałem sobie tam, tu trochę sobie wykopałem. No i taki jest kombajn brudny. Ogólnie powiem wam, że ten zbiornik on ma strasznie mały, a potem no, zbiornik bo też po pierwsze mały, a po drugie ten burak to sporo sypie, nie? Więc to też jest takie właśnie, no. Ale bierze 4 rzędy. Buraczka. 4? Czy 5? Nawet nie pamiętam. 4 chyba powinien brać. Z tego co pamiętam. Mi się wydaje przynajmniej. O, Kuba przyjechał. Tak, Kuba to jest? Tak, chyba Kuba przyjechał. Jest i pan drugi prezes, kurde. A nie, czekaj, bo ja mam rurę z drugiej strony. Oj, przepraszam. O, to by się trzeba się tutaj wykręcić.
Cześć.
Chłopie, co ty robisz? Czemu? <laughs> Dobra, nieważne. Siema. Załatwiłeś, udało się, tamto się udało załatwić, czy nie?
No, tak.
To dobrze. To wtedy dobrze. Trochę tu wykopałem, jak widzisz, ale tak jeszcze mało tego wykopane jest.
Mhm.
Niezbyt tego dużo wykopane pola już jeszcze jest. No ale pomału kopię to nie? Muszę od tyłu, widzę, ogólnie tu wjeżdżać i wysypywać, bo z przodu jest ta cała szyba tutaj. I ona mi tam jest przez tą szybę, nie mogę tam wjechać, nie? Muszę zawsze od tyłu pamiętać, że muszę od tyłu otwierać. I co, Kuba?
No co, załatwione.
Wtedy tam leci sobie talerzować, rozumiem?
No. A ty z widzami jesteś?
Czekaj. No ja nagrywam, tak, ja nagrywam, no.
No to cześć widzowie, cześć i czołem.
No, dzień dobry panu. Czekajcie, nie włączyłem kombajnu. Kurde. Czemu? Czemu się maszyna mi złożyła? Nie rozumiem. Dobra, tyle sobie lecimy dalej. Z akcją buraczek. Powiem wam, że rozglądamy się coś też za używanym, nie? Kombajnem do buraka. Żeby troszkę do czego więcej mieć areału już do sadzenia. No ale na razie tutaj czekamy, na razie czekamy i szukamy coś. Na razie dla nas jest takim jest największym priorytetem kupienie tego pługa.
Halo.
Kupienie tego właśnie pługa dla nas teraz jest najważniejsze. Bo pługa jednak nie mamy. I no. I tyle. Ty Kuba, będziesz Kuba teraz gdzie talerzował? Po rzepakach? Czy pod kukurydzę? Czy gdzie?
Ten. Tą ostatnią, gdzie kosiliśmy.
Pod przeżyto, po przeżycie.
No. No.
Ty, Kuba!
Co?
Teraz jest pytanie. Bo my wtedy sobie po pszenżycie co siejemy?
No nie wiem, no.
Pszenicę? Czy jęczmień? Coś takiego pewnie, nie? Będziemy pewnie siać.
No pewnie tak.
Dobra, to a wtedy, czekaj, po rzepakach miałeś kukurydzę, tak?
No.
Mhm. A wtedy, czekaj, wtedy mamy sporo do siania na tym, na wiosnę. Bo mamy owies i kukurydza będzie do siania. Bo wtedy po... Co wtedy damy po tej... Po... Kurde.
Jak to się nazywa? Po gorczycy. Nie, czy to jest gorczyca? Chyba tak, nie? Dobrze mówię.
Gryka. Gryka.
Grykę, no, po gryce.
No nie wiem.
Wtedy tam chyba będziemy wtedy tyle owsa, aż będziemy mieć? Myślisz?
Owies?
No, owiec musi być, a co innego dasz?
No to owies. No to byśmy by mieli tyle i tyle.
To wtedy widzowie tak. Wtedy wpłyłoby tutaj był owiec, a ogólnie buraka w przyszłym sezonie bym dał na 120 polu. No nie? A gdzie to, bo gdzie niby indziej mamy dać? Gdzie byś niby indziej dał?
No.
120 tam będzie sporo, no to ja ten będą 2 hektary aż tego ziemniaka. Buraka.
Na którym polu?
Na 120. Bo mniejszego pola chyba już nie mamy. Bo tak to.
No nie, nie ma.
Jeszcze chcę to jeszcze jedno po tym całym rzepaku, ale no... Czy no tak po rzepaku, ale on będzie chyba większy tamto. Tamto jest większe, no.
Większe, większe.
No właśnie, co tu teraz dać, powiedz mi. To jest tam, bo wtedy tak. Tam wtedy byśmy dali sobie buraka. A teraz tutaj po tym buraku, co to tu damy?
Mm.
Pszenicę? Ja bym tu dał? To ma, bo tam ten jęczmień. Co? Kuba.
No nie wiem, musisz pomyśleć.
No bo co tu innego byś niby dał? Ja bym się dał, żeby trochę to było, bo w tamtym roku to była kukurydza, więc ta ziemia trochę taka już była, taka trochę tu jest, wiesz, wyciężona jakby, przeciężona.
Mm.
Więc teraz to trzeba tu coś lekkiego.
No trochę tak.
Wtedy ja bym tu dał, wtedy bym tu dał albo jęczmień, albo to będą te pszenice. Wtedy byśmy, tak, wtedy by owiec i jęczmień.
No ja uważam, że chyba te pola, gdzie, no tam gdzie był rzepak, to chyba kukurydza, ale na dwa czy na jedno?
No, mów, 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 mów. Na dwa bym dał.
No to na dwa.
Będzie sporo w tej kukurydzy.
No to tak. No ale to wiesz, a to byśmy na kiszonkę, czy...
A wtedy, wiesz co, zobaczy się w sumie. Zobaczymy, ile w tym roku zużyjemy kukurydzy tej, na kiszonkę, bo powiem wam, że my mamy jeszcze cały chyba... Zobacz, ile w tamtym silosie jest. W ogóle. Jeszcze tej kukurydzy.
No już się mówię.
Mi się wydaje, że chyba ta nawet całkiem sporo tam jest. A krowy mają co do jedzenia? Mają jeszcze do jedzenia coś. Pasza TMR jest. Dobra. Wtedy jedziemy.
Mm.
Wsypać sobie kolejny zbiorniczek.
No, chyba coś mi tam teraz. Pokazuje mi, że mamy 302 tysiące.
No to sporo tego mamy. No nie, czy szczerze tak. Zobaczymy, ile będziemy na wiosnę, nie?
No.
Wiesz co, Kuba? Ja tu mam jeszcze jeden zbiornik i mam pełny zestaw znowu. Słyszysz?
No, słyszę, słyszę, słyszę.
Więc ten buraczek tutaj całkiem ładnie mi się wydaje, że daje. Sypie, sypie.
Teraz już mamy sporo nawet kasy, to trzeba o pług popatrzeć.
No właśnie, no. To trzeba coś tu właśnie teraz popatrzeć. Żeby wiesz. Żeby było. Jednak nie.
No.
Bo jednak pług to jest nam potrzebny, no przecież nie będziemy wszystko robić bezorkowo, no bez przesady, no.
No tak.
Wtedy ja tu wyłączam Kejsiora. Wtedy lecę New Hollandem. Gdzie ty jesteś teraz, mi powiedz. A, ty już jesteś... Dobra, ty poczekaj tam chwilę na mnie na początku. Wtedy się tam ogarniemy. Wtedy zamienimy się wtedy, dobra? Wtedy tam będziesz wysypać tego buraka naszego, a ja wtedy pojadę tam i tym.
No, okej.
Będę zatalerzował. Ty robisz klasem, nie?
Tak.
Okej. Ogólnie widzowie, jak ktoś tam nie widział poprzedniego odcinka, to tam możecie wpadnąć. Wtedy będziecie wiedzieć chociaż czemu. A zaraz zobaczycie coś. Czemu są takie zboża zielone. Tam wszystko było wytłumaczone. Więc wiecie. Kuba, tu jesteś.
Warto oglądać.
Warto oglądać, warto, warto, no. To są programy edukacyjne, tak? Dobra. No na pewno. Ale no masz tutaj Holanda już. No bo wtedy ja lecę do klasa i talerzuję. Talerzówka Rolmako. Powiem wam, że jak chcecie ogólnie sobie kupować talerzówkę Rolmako, to żaden nie jest materiał teraz sponsorowany czy coś. Powiem wam, że talerzówka Rolmako jest bardzo dobra. Powiem wam, że daliśmy trochę za nią pieniędzy, ale ona u nas jest już chyba który sezon, Kuba? Trzeci, czwarty czy tam piąty? Który on sezon jest u nas?
Chyba jakoś piąty rok, coś takiego.
Piąty albo czwarty jakiś chyba jest.
No coś takiego.
No, bo ona śpiechała chyba na wiosnę w ogóle. Tak mi się wydaje, więc teraz chyba będzie jeszcze piąty od przyszłego roku. Tak mi się przynajmniej wydaje, no. Sarna za mną leci jakaś jeszcze fajnie. Powiem wam, że jak się ogólnie zastanawiacie nad jakąś talerzówką, to jest, powiem wam, że to jest dobra talerzówka.
No Rolmako to tak już tak lepiej.
To jest polskie, bo polskie, ale to naprawdę powiem wam, że to robi robotę, nie? 6 metrów i pola ubyła, powiem wam. Dobrze wszystko powiem wam, że mieli. No. I tak, ogólnie widzowie, jak tam teraz jesteście na wolę na kanale, w tym odcinku, możecie mi napisać, czy byście chcieli, żeby nagrywać całe żniwa gryki. Tylko tam jakiś na przykład urywek, nie? Bo ogólnie tych żniw możecie trochę być teraz już zanudzeni, bo jednak tak, rzepaki były, było pszenżyto, nie? Teraz jeszcze jest burak, tylko burak trochę są innymi teraz maszynami już jest, nie?
No.
Ale też burak jest, to też zbiór jest, jakby nie patrzeć.
No tak, teraz.
I są 3 odcinki pod rząd, gdzie zbieramy coś, na przykład trawa tak samo było, nie? Trawę tak samo żeśmy pracowali, zbierali, nie?
No.
Więc no. To są takie teraz były 3-4 odcinki takie ze zbierania czegoś. Więc możecie trochę być już zanudzeni. Więc napiszcie, czy chcielibyście na przykład odcinek z właśnie gorczycy, z gry koszenia, czy po prostu tylko tak jakiś urywek do jakiegoś odcinka dołączymy następnego, czy coś, nie? Żeby też właśnie tak właśnie nie tutaj nie zadać tymi żniwami ciągłymi na naszym kanale. No chyba, że po prostu lubicie żniwa, wtedy możemy nagrywać tak oczywiście. Ja na przykład żniwa lubię, nie? Bo zawsze wtedy są takie fajne, wiesz, jak wtedy wiesz, czy zarobisz sporo, czy nie zarobisz, chociaż tam jeszcze nie wiadomo, bo to z cenami tam różnie zawsze jest, nie?
No tak, no. To jest tam.
Ale chociaż wiesz, czy ci dużo sypło, czy ci mało sypło, nie?
No. No.
Na to się czeka cały rok, jak przynajmniej my na to czekamy cały rok, żeby właśnie móc wiedzieć, czy...
No wiesz, żniwa to jest takie zakończenie, takie podsumowanie, jak ci wyszło i w ogóle.
No, w ogóle, no tak, no tak, nie. Bo wiadomo, że kasa zawsze dostaje się w zimę przeważnie, tam sprzedajemy my zboże. Tam zależy też, oczywiście można sprzedawać z pola od razu, nie?
No tak.
Jak jest dobra cena, no ale jak cena jest słaba na razie, no była teraz, cena była dosyć słaba żniwa, no to my czekamy na razie, aż coś będzie cena lepsza, wtedy będziemy dopiero sprzedawać zboże.
No.
A przeważnie cena jest wyższa w zimę. Jak to zawsze. A teraz też podpisali to całe walone Mercosur, nie?
No tak.
Pieprzeni Europejczycy.
Unia Europejska pierdzielona z Donaldem Tuskiem na czele. Niemieckim agentem.
Nie zapędzaj się, już spokojnie, nie zapędzaj się.
Dobrze.
Spokojnie bardzo.
Dobrze. Ty tam, Kuba, wysypujesz to te buraki?
No.
Aha, dobra. Ogólnie co zrobiliśmy poza odcinkiem? Spracowaliśmy, słuchajcie, tu słomę sobie i w końcu zebraliśmy belki.
No.
No. Trochę tam belki leżały ogólnie, no ale zebraliśmy w końcu je.
Ogólnie tak.
Trochę tam leżały te beleczki, ale zebraliśmy te belki. Sprasowaliśmy słomę. I coś zrobiliśmy jeszcze?
Nie wiem.
Chyba już nie, nie?
Chyba nie.
Coś miałem jeszcze powiedzieć, Kuba? Ważnego? Coś, co żeśmy zrobili? Albo coś?
Nie, no bo to zrobiliśmy, co tam jeszcze było.
O, jeszcze umyliśmy oczywiście kombajny, tam wszystko żeśmy pochowali za już.
No tak.
Ale to wiadomo, że jeszcze może wyjedziemy na usługi, bo tam tu mam właśnie, słuchajcie, są takie właśnie, słuchajcie, takie zlecenia rolnicze nasze, u nas takie są na wsi, że jak ktoś chce tam coś zrobić na przykład, to byś tam na przykład mówi, że potrzebuje tego i tego, na przykład możemy wtedy się zgłosić na to zlecenie, nie? Mamy taki właśnie tu jest fajny portal internetowy.
No.
Założycielami jesteśmy oczywiście my, żeby więcej zarobić w ciągu roku. Więc jak tam pewnie będzie jakaś kukurydza, coś tam, nie? To przeważnie my ogólnie robimy tak, że jak zawsze są przeważnie akcje kukurydze, przeważnie my tamtym na przykład tak roku było. Znaczy nie, bo w tamtym roku tak nie było przecież, bo nie mieliśmy kukurydzy. W tamtym roku nie kosiliśmy. Tak przeważnie robi się, że na przykład robimy pełną usługę, rozumiecie? Że jakby zbieramy i to zawozimy, nie? Na przykład zboże, albo tam inne rzeczy. Tak samo robimy w żniwa, że jak u nas zbieramy, to zależy jak to chcecie, nie? Możemy oczywiście, tylko w tym roku żeśmy wcale nie robili usług, nie? Żniw żniwowych.
No nie, nie.
Chyba żeśmy nawet ani jednej nie zrobili. Bo nikt się do nas nie zgłaszał, no to my też nie robiliśmy, nie? Zresztą tutaj teraz każdy ma przecież u nas kombajn teraz na wsi, nie?
No.
Więc wiecie.
No tak.
A tym bardziej, że my to nie bierzemy za godzinę, tylko my bierzemy od hektara, nie? Mamy kombajny nasze są wydajniejsze, więc wiecie. Tak na godzinę by nam się nie opłacało, nie?
No.
No tak chyba każdym się też robi ten już, ten, co ma te lepsze kombajny, że właśnie bierze od hektara.
No jak ma lepszy kombajn, to na 100%, no bo wiesz.
No. Od hektara wtedy i...
I co, Kuba?
Bo jeszcze ci, co mają mniejsze kombajny, to im się opłaca coś takiego robić, że za godzinę.
No, dokładnie, nie?
No.
Widzowie, wiecie co?
Widzowie.
Kończymy ten film. Także na razie, cześć, pa, pa!
Pa!